Jak to się tam łączy ten moc z GP?
Jaki wstęp? Nie, bez wstępu.
Nie, nie ma żadnego wstępu, bo to jest film techniczny.
Gruntowna powtórka składa się z...
Ten film ma pokazać to, o czym my tak naprawdę mówimy, a co ciężko nam jest przekazać na przykład w poście tekstowym. No to dajesz.
Przykładowo, moc plus gruntowna powtórka z chemii pokrywa 100% materiału potrzebnego do zdania na 100% matury. Dlaczego? Dlatego, że gruntowna powtórka będzie na gruntownej powtórce omówimy całą teorię, cały materiał zostanie wyłożony. Natomiast na mocy będziemy mogli się skupić na tej części obliczeniowej, która potrafi stanowić nawet 20% matury, a sprawia bardzo często największy problem. Stąd łącznie mamy 14,5 godziny mocy, 16 godzin GP, co daje 30,5 godziny łącznie całej teorii i obliczeniówek.
No a dzisiaj mamy 3 lutego, czyli ci, którzy nie uczyli się systematycznie, są w stanie po prostu...
Są w stanie podgonić, podciągnąć wynik, nadgonić, dogonić innych, biorąc udział w naszych wydarzeniach. Oczywiście gruntowna powtórka jest na ostatnią chwilę, bo jest w kwietniu, ale rozkładając sobie materiał, pierwsza część gruntownej powtórki to jest sam początek kwietnia, więc można wyłowić swoje własne braki. Wyławiając braki, można te pomiędzy braki uzupełnić, ucząc się między poszczególnymi wydarzeniami.
No to analogiczną sytuację mamy, jeżeli chodzi o biologię. Tutaj mamy gruntowną powtórkę z biologii, która obejmuje 16 godzin. Przy okazji chciałbym zhejtować wszystkie powtórki, które z biologii trwają 3 godziny. W 3 godziny to ja robię połowę nie wiem, która dotyka, no
W 3 godziny to ja omawiam stechiometrię, która jest 1/4 czy 1/5 wszystkiego.
3 godziny to żeśmy na wykładzie z metabolizmu omówili połowę fotosyntezy, nie całą. Natomiast abstrahuję od tego.
3 godziny to ja mogę o redoksach mówić.
3 godziny to wiesz, to się ogląda fajne filmy na Netflixie, a nie uczy do matury. Natomiast do meritum, przychodząc na nie wiem, czyli na wydarzenie, które jest poświęcone tego, jak wpisywać się w przysłowiowy klucz. Tego klucza teoretycznie nie ma, ale wszyscy wiemy, jakie są pytania na maturze z biologii. Czyli przychodzicie na nie wiem, robimy trening praktyczny tych zagadnień związanych z odpowiadaniem na maturze. Zrobimy sobie symulację, zrobimy sobie pokaz pewnych technik, które Wam ułatwią odpowiadanie na te pytania maturalne, bo to tak naprawdę nie jest lot w kosmos, nie zdajecie egzaminu w NASA na kosmonautę, tylko odpowiadacie na prosty quiz. I potem przychodząc na gruntowną powtórkę macie 16 godzin powtórki materiału i robicie zadania, które już wiecie, jak zrobić, bo jesteście po nie wiem. Więc te nasze produkty to nie są od lasa do sasa przypadkowe rzeczy, na których, nie wiem, chcemy osiągnąć komercyjny sukces, tylko to naprawdę jest przemyślane, oparte na naszym doświadczeniu. Dziękuję. Nie napisalibyśmy tego w poście, ale jesteśmy w stanie to powiedzieć.